Dobra, dzwonię do kolejnego klienta mojego. Witamy, dzie- witamy dziewięćset trzy osoby na live'ie. No.
No.
No, halo.
No hej.
No, halo.
No, cześć skarbie.
No, cześć skarbie.
Włącz kamerkę.
Co?
O?
Kamerkę włącz.
A czemu ty tak mówisz?
A czemu ty tak mówisz?
Po polsku mówisz?
Po polsku mówisz?
No.
Czy to jest jakiś inny język?
Czy to jest jakiś inny język?
Misiek.
Misiek?
Misiek?
Kamerkę włącz.
To weź mnie zachęć jakoś, żebym włączył.
To weź mnie zachęć jakoś, żebym włączył.
Powiedz mi.
Akurat walę konika.
Powiedz.
Konika walisz teraz?
Konika walisz teraz?
No.
A duży jest?
A duży jest?
Osiemnaście.
O kurde, ale masz pałę.
O kurde, ale masz pałę.
A ty?
To jest maczuga.
To jest maczuga.
Dzięki, kotek.
Trzymasz go w jednej ręce czy w dwóch?
Trzymasz go w jednej ręce czy w dwóch?
W jednej, a w drugiej telefon.
Aha, i czepiesz do mojego głosu.
Aha, i czepiesz do mojego głosu.
No.
No to powiem ci tak, ja teraz zebuwam spodenki.
No to powiem ci tak, ja teraz zebuwam spodenki.
No.
Wyobraź to sobie, jak zebuwam spodenki.
Wyobraź to sobie, jak zebuwam spodenki.
Hmm. Tęczowe.
Teraz majteczki zdejmuję.
Teraz majteczki zdejmuję.
O.
I teraz widzisz moją dużą pałę bez skóry różową.
I teraz widzisz moją dużą pałę bez skóry różową.
Jeszcze nie widzę.
Ale zaraz zobaczysz, wyobraź to sobie.
Ale zaraz zobaczysz, wyobraź to sobie.
Hmm. Na pewno
A co ty, a co ty tak...
A co ty taki?
Co ty tak jęczysz?
Co ty tak jęczysz?
zachwycam się.
Zachwycasz się mną?
Zachwycasz się mną?
No.
Aż taki fajny jestem?
Aż taki fajny jestem?
Zajebisty.
Jak bardzo?
Jak bardzo?
Och, nie pytaj.
Dobra, wyrżnij mnie teraz.
Dobra, wyrżnij mnie teraz.
Chodź tu, kociaku.
Ale go czepiesz, aż słyszę, jak się rusza.
Ale go czepiesz, aż słyszę, jak się rusza.
Och. Och.
Ale go czepiesz, zaraz go urwiesz.
Ale go czepiesz, zaraz go urwiesz.
Ech. Wsadzę tobie do buzi.
Do buzi mi go wsadzisz?
Do buzi mi go wsadzisz?
No.
I co dalej?
I co dalej?
I się spuszczaj. Hi, hi.
A, ja, a jak zajdę w ciążę?
A ja, a jak zajdę w ciążę?
No to jeszcze lepiej będziesz mój. <laughs>
I co, będziemy razem dziecko wychowywać?
I co, będziemy razem dziecko wychowywać?
No a co?
A nawet dwójkę.
To dwóch dzieci mi zrobisz naraz, bliźniaków?
To dwóch dzieci mi zrobisz naraz, bliźniaków?
No.
O kurde, to ty tak potrafisz?
O kurde, to ty tak potrafisz?
Tak. Ogier.
Co mówisz?
Co mówisz?
Że ogier ze mnie.
Że ty jesteś ogier?
Że ty jesteś ogier?
No.
No to jestem teraz obok ciebie, powiedz mi, co byś zrobił ze mną.
No to jestem teraz obok ciebie, powiedz mi, co byś zrobił ze mną.
Hmm. Ale bym cię ujeżdżał,
Mocno?
Mocno?
aż byś jęczał.
Dobra, ja się rozłączam, bo on pisał, że jest pijany, widzowie. Nie będę z nim gadał, ja pierdzielę. Co on do mnie wygaduje w ogóle? Ja mu zadaję normalne pytania, a on do mnie wygaduje nie wiadomo co.